Dzień dobry, witam na B C C for the Future, B C C w stronę przyszłości. Ja się nazywam Robert Kamiński, reprezentuję Business Centre Club, a moim gościem jest pan Jan Grabowski, wiceprezes Polskiej Grupy Zbrojeniowej.
Dzień dobry.
Dzień dobry panie Janie, dziękuję za przybycie. Panie prezesie, chcę zapytać o kwestię bezpieczeństwa i odporności, bo to są takie pojęcia, które są dzisiaj bardzo, e, ważne, popularne w kontekście oczywiście nie tylko militarnym, ale też gospodarczym i technologicznym. E, Polska Grupa Zbrojeniowa jest filarem przemysłu obronnego. Myślę, że tak spokojnie możemy, e, ją zdefiniować i stoi dzisiaj w centrum tej, tej dużej transformacji. Chciałbym zapytać pana o przeszłość, o przyszłość tego sektora, e, ale właśnie w kontekście też innych biznesów. Mm, może takie pierwsze pytanie, czy uważa pan, że w najbliższych latach to właśnie przemysł obronny może być takim kołem zamachowym, starterem, e, gospodarki innych branż gospodarki, tak jak nie wiem, kiedyś na przykład budownictwo?
Polska Grupa Zbrojeniowa to jest przede wszystkim, nazywamy siebie integratorem. Jesteśmy integratorem całego przemysłu zbrojeniowego w Polsce. My go budujemy, jesteśmy największym, największym aktorem, jeżeli chodzi o obronność w Polsce. I jesteśmy też największym dostawcą sprzętu dla Wojska Polskiego, bo osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent naszej produkcji to są produkty, które zasilają Wojsko Polskie i nasi, nasi żołnierze są wyposażeni w sprzęt każdego właściwie rodzaju, który produkujemy. Polska Grupa Zbrojeniowa to jest ponad sześćdziesiąt spółek, natomiast trzydzieści to jest taki core zbrojeniowy i produkujemy wszystko od broni ręcznej przez optoelektronikę, czyli indywidualne wyposażenie żołnierza, po duże haubice, tak zwane, czyli nasze kraby, to sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, ogromne, ciężkie pojazdy, które między innymi walczą w Ukrainie. Natomiast odpowiadając na pytanie, czy P G Z może być kołem zamachowym gospodarki, P G Z przede wszystkim jest dzisiaj grupą przedsiębiorstw, grupą holdingiem wielu przedsiębiorstw, które przestają być obciążeniem dla gospodarki, bo przez lata, ja to mówię jako człowiek, który piętnaście lat pracuje w sektorze zbrojeniowym, jak zaczynałem, to zbrojeniówka była raczej obciążeniem dla gospodarki. To było niedofinansowane, przestarzałe, związkowcy, dziurawe okna. Dzisiaj jest zupełnie inaczej. Dzisiaj mamy historyczne zamówienia. Oczywiście no, historia dzieje się na naszych oczach, stąd też te historyczne zamówienia. Agresja Rosji przeciwko niepodległej Ukrainie, odpowiedź rządu R P, odpowiedź NATO, odpowiedź Unii Europejskiej, dozbrajamy się. I Polska Grupa Zbrojeniowa jest dzisiaj głównym aktorem rzeczywiście, jeżeli chodzi o absorpcję tych środków, no ale nie absorbujemy ich po prostu, absorbujemy je po to, bo rozwijamy nasze zakłady produkcyjne, dofinansowanie z Funduszu Inwestycji Kapitałowych, tutaj ogromne wsparcie Ministerstwa Aktywów Państwowych, naszego właściciela, też współpraca z Ministerstwem Obrony Narodowej, które te zamówienia w P G Z składa. I rozbudowujemy swoje linie produkcyjne, rozbudowujemy swoją infrastrukturę też budynkową.
Budujemy też okręty, stocznia, przedsiębiorstwo, które jeszcze parę lat temu było w upadłości likwidacyjnej, a dzisiaj jest jedną z najnowocześniejszych stoczni, jeżeli chodzi o infrastrukturę budynkową, i budujemy tam trzy fregaty, czyli okręty, których nigdy w takiej klasie tak uzbrojonych nie budowaliśmy, a dzisiaj je budujemy.
Nie był.
Jesteśmy in line, jeżeli chodzi o czas, jeżeli chodzi o wydawanie środków. Będziemy za chwilę budować też okręt ratowniczy. Przygotowujemy się do zamówienia, które zostanie złożone przez rząd Rzeczypospolitej Polskiej w jednej ze stoczni zagranicznych, jeżeli chodzi o okręty podwodne, bo okrętów podwodnych w Polsce nie będziemy produkować, ale będziemy je utrzymywać w cyklu życia. To też jest ogromne wyzwanie i logistyczne, i infrastrukturalne dla nas, dla polskich stoczni, bo to jest praca dla nas na kolejne czterdzieści pięćdziesiąt lat. Ale co do, co do koła zamachowego gospodarki, to dzisiaj P G Z jest zdrową grupą, gdzie zdrowo wydawane są środki, gdzie my strategicznie myślimy o swoim rozwoju na kolejne dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. Pan prezes Adam Leszkiewicz powiedział niedawno, prezes zarządu Polskiej Grupy Zbrojeniowej, o tym, że do połowy przyszłego roku plan konsolidacyjny będzie wykonywany, będziemy konsolidować przedsiębiorstwa w naszej grupie po to, żeby one były coraz bardziej efektywne i żeby też zarządzanie całą naszą grupą było, było bardziej efektywne. Wspomniałem na początku, że jesteśmy integratorem całego przemysłu zbrojeniowego, bo współpracujemy też z małymi i średnimi przedsiębiorstwami, czasami nawet spoza branży zbrojeniowej, więc
Właśnie o to chciałem zapytać. Gdyby pan rozwinął ten wątek, czy posiłkujecie się albo wytwarzacie jakąś nową polską myśl technologiczną? Czy, czy to może mieć zastosowanie nie tylko w obronności, nie tylko w wojsku, ale też w e, branżach cywilnych?
ależ oczywiście tak zwane dzisiaj modne określenie technologii dual use. Jak najbardziej dual use jest w, też w Polskiej Grupie Zbrojeniowej, ale co jest najważniejsze, Polska Grupa Zbrojeniowa to jest integrator przemysłu, integrator gospodarczy prawie dwunastu tysięcy przedsiębiorstw.
Mhm.
Polska Grupa Zbrojeniowa współpracuje z prawie dwunastoma tysiącami różnych małych i średnich przedsiębiorstw, bo Polska Grupa Zbrojeniowa, tak jak wspomniałem, okręty, w okrętownictwie kooperacja to podstawa. Stocznia integruje różne elementy na okręcie, ale one są dostarczane do stoczni przez różnych podwykonawców.
Mhm.
Więc to jest prawie dwanaście tysięcy przedsiębiorstw różnego rodzaju, różnej wielkości, z którym P G Z współpracuje i nawet wiedząc, przygotowując się na to, co może nastąpić, Polska Grupa Zbrojeniowa w tym roku zorganizowała już czterokrotnie dni otwarte. Otwieramy się na prywatnych przedsiębiorców i stąd użyję już czwarty raz słowa integrator, bo integrujemy też tych przedsiębiorców, którzy są wokół nas, którzy chcieliby na przykład współpracować z Polską Grupą Zbrojeniową, którzy chcieliby brać odpowiedzialność za bezpieczeństwo Polski, ale do tej pory albo się obawiali, bo nie wiedzieli, jak to zrobić, a my dzięki dniom otwartym pokazujemy, że nie ma się czego bać i że P G Z to nie jest jakiś trudny partner do współpracy, wręcz przeciwnie, my też potrzebujemy tej świeżej krwi, zarówno jeżeli chodzi o zasoby ludzkie, jak i jeżeli chodzi o współpracę z przedsiębiorstwami polskimi.
Te dwanaście tysięcy przedsiębiorstw to ile pracowników może być?
To jest bardzo ciekawe pytanie. Nie wiem, czy to kiedykolwiek było liczone, ale ja, jeżeli chodzi o tych polskich pracowników tutaj, to te dwanaście tysięcy firm, z którymi współpracujemy, czy też możemy współpracować, natomiast ja dam pod, przykład um, programu NAREW, programy obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej, którym zajmowałem się w przeszłości i tam robiliśmy badania, że jedno miejsce pracy w przemyśle obronnym, akurat to było w Wielkiej Brytanii, powoduje stworzenie od trzech do pięciu miejsc pracy na zewnątrz.
Mhm.
Czyli jedno nasze miejsce pracy teoretycznie w P G Z-cie, jeżeli mamy ponad dwadzieścia tysięcy ludzi, to jest grubo ponad sto tysięcy ludzi na zewnątrz. Czyli już mamy ten ekosystem stu, tak, stu, stu pięćdziesięciu tysięcy, jeżeli byśmy oczywiście przełożyli tutaj liczbę na wprost.
Pojawia się to koło zamachowe. To teraz wrócę trochę do środka P G Z-u. Jak i kwestii przywództwa. Jak zarządzać taką strukturą? Jak w dobie też odporności zarządzać nie tylko systemami, ale także tak, tak bardzo rozproszonym środowiskiem firm, które współpracują? Jak zarządzać ludźmi? Jak się w tym odnaleźć w tak ciekawej strukturze?
Myślę, że dzisiaj wszystkich nas, w Polskiej Grupie Zbrojeniowej w szczególności, ale myślę, że w ogóle w Polsce jednoczy jedno słowo. Ono się nazywa bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo nasze jako kraju, bezpieczeństwo gospodarcze, bezpieczeństwo naszych bliskich, naszych rodzin. Więc zarządzanie w czasie kryzysu, z mojego punktu widzenia, bycia menedżerem już z wieloletnim doświadczeniem, dzisiaj wydaje się prostsze niż było wcześniej, bo dzisiaj mamy jeden wspólny punkt we wszystkich firmach, we wszystkich zespołach, we wszystkich projektach. To jest nasze wspólne bezpieczeństwo i to, że nie mamy chwili do stracenia, bo dzisiaj to jest ten wiekopomny moment, kiedy my zmieniamy się, nasza mentalność się zmienia, bo nigdy wcześniej nie mówiliśmy tak często o wojnie, o zagrożeniu, ale też nie było takich środków przeznaczonych na bezpieczeństwo, budowanie naszego bezpieczeństwa, więc zarządzanie tutaj jednoczymy się wokół, wokół tego słowa na B, czyli bezpieczeństwo, przeciwdziałanie zagrożeniu i bycie przygotowanym na to, co może, ale nie musi nastąpić, ale wszyscy idziemy w kierunku tym, żeby jak najsprawniej, jak najefektywniej wytwarzać produkty i wytwarzać nowe programy po to, aby być przygotowanym na to, co, tak jak mówię, może, ale nie musi nastąpić, więc bezpieczeństwo nas jednoczy.
I rozumiem, że komunikujecie to na wszystkich poziomach współpracy firmy, do pracowników, do firm, do dostawców, że to jest taki mianownik, który, który łączy całość tego ekosystemu.
Tak, no, dzisiaj, dzisiaj nawet tutaj na, na naszej konferencji B C C for the Future, czy Liderzy Jutra. Brałem, miałem przyjemność brać udział w panelu otwarcia i na koniec każdy z nas, z panelistów, właściwie skupiliśmy się wokół funduszy europejskich, po co one są. I każdy z nas powiedział, żeby budować swoje przedsiębiorstwa z tych funduszy europejskich, nie bać się przede wszystkim sięgać po nie, bo też trzeba być odważnym, bezpieczeństwo też odwaga, ale budować te swoje przedsiębiorstwa z myślą o bezpieczeństwie gospodarczym, ale też bezpieczeństwie swoim i też ile my możemy z tych środków unijnych, zbudowania tych przedsiębiorstw dać bezpieczeństwa sobie i naszemu krajowi, bo dzisiaj wszyscy za to bezpieczeństwo odpowiadamy, więc tak, komunikujemy to od góry na dół i z dołu do góry, bo bezpieczeństwo, drodzy Państwo, dzisiaj to jest coś, co jest najważniejsze i bezpiecze- będziemy tak bardzo bezpieczni, jak my będziemy przede wszystkim świadomi, jak ono jest ważne.
Mówił pan, i to na koniec zadam takie pytanie, e, dużo używa pan słowa bezpieczeństwo e, i budowanie, kreowanie. E, widziałem też, jak z pasją e, mówił pan o krabach czy systemie Narew. Czy zdarza się panu spojrzeć na wasze produkty, czy rozwiązania, czy systemy, nie tylko z punktu widzenia ich efektywności czy przydatności militarnej, ale po prostu jako takie dzieła sztuki inżynierskiej? Czy, czy tak jak artysta trochę patrzy na swoje dzieło, czy zdarza się panu spojrzeć na takiego kraba i powiedzieć, ale fajnie, że to zrobiliśmy?
To ja powiem inaczej. Nic mnie tak nie rusza w mojej pracy, jak wejście do hali produkcyjnej w jednym z zakładów, czy to w Polsce, czy za granicą, i poczucie, i poczucie w nosie zapachu smaru i poczucie e, też w nosie zapachu spawania metalu.
Mhm. Okej.
To jest to, znaczy ja wtedy wiem, że jestem w tym miejscu, w którym powinienem być i ja wiem, dlaczego ja tam jestem.
I że ta historia dzieje się dzisiaj i będzie trwała w przyszłości.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Czego życzę e, Polskiej Grupie Zbrojeniowej i nam wszystkim, bo to bardzo ważny sektor. Moim gościem by, był pan Jan Grabowski, wiceprezes zarządu Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.